To jest podcast Irytacje, czyli o sztuce zdrowego nakręcania się.
A z waszych głośników lub słuchawek nadaje Kamil. Dzisiaj będzie o tajemnicach chemii, której nawet w szkole nie uczą, choć powinni. Bo wiecie, szkoła się skupia na wielu niepraktycznych rzeczach, które w ogóle nam w życiu później nie są potrzebne. No, pomijając wzory skróconego mnożenia, bo to jest ta wiedza, którą w codziennym życiu cały czas używamy. A <laughs> pogadamy o przegryzaniu się. Wiecie, to ten stan, kiedy wszyscy już jesteśmy gotowi do jedzenia, ale nie możemy tego tknąć, bo musi przegryźć się. I moi drodzy, jest to najbardziej mityczny proces w kuchni, który nie tylko dodaje smaku, ale też smaczku do samego życia. Przegryzanie się to taki moment, gdy czas działa jak taki niewidzialny kucharz. No bo wiecie, sałatka jarzynowa bez przegryzienia się to nie sałatka, to skandal i powinni odebrać wtedy polskie obywatelstwo, jeśli ktoś weźmie po prostu taką mieszankę majonezu i warzyw ledwo co poznanych i już każe nam to jeść, a kiedy czas, żeby to stworzyło taką wspólną całość, spójną? I tak jak my w relacjach, niby wszystko na wierzchu, a jednak trzeba czasu, by to się posklejało w coś sensownego i smacznego. Pamiętam, jak pierwszy raz zabrałem się za robienie sałatki jarzynowej, to już w ogóle powiem szczerze, no myślę, że będzie to jak bułka z masłem, no bo wrzucasz tam te ziemniaki, marchewkę, groszek, jajka, zalewasz to po prostu toną majonezu. To wcześniej jeszcze następuje oczywiście proces decyzyjny, czy kielecki, czy winiary. Mieszu, mieszu i gotowe. No to tak zrobiłem, popatrzyłem, spróbowałem, no i od razu wiedziałem, że coś tu nie gra, bo smakowało nijako. I tak, wiecie, no się zastanawiałem, o co chodzi, że to nie smakuje tak jak ta sałatka z rodzinnych imprez, na którą wszyscy rzucali się jak na jakiś rarytas. Siedziałem tak nad tą sałatką i myślałem, co ja zrobiłem nie tak. No troszkę już tak myślałem, że coś będzie nie tak, no bo wiecie, jeszcze się nie dorobiłem takiej miski wielopokoleniowej. Takiej miski, gdzie po prostu to tam dopiero się przegryza wszystko. Wiecie, namoczone nogi, miska <laughs> do żygania, miska na pranie. No tam takie aromaty się przegryzają, że robienie teraz <laughs> wieku takiego wchodzenia w dorosłość i własne życie nagle sałatki takiej samej jak ta, która w domu robiła właśnie się i ta przegryzała się w tej wspaniałej plastikowej misce. No, to już brakuje tego aromatu, prawda? Więc to znowu pokazuje, że ten proces nie tylko przegryzania się polega na tym, że my musimy poczekać, ale też właśnie, że my musimy dojrzeć do pewnych rzeczy, że każda sytuacja w naszym życiu przybliżają nas do tego, że to życie zaczyna dobrze smakować. No i tak jak siedziałem nad tą miską i tak myślałem, czy uda mi się zrobić tą sałatkę, no dotarło do mnie, że to nie taka prosta sprawa. Ta sałatka potrzebuje czasu, takiego swojego sekretnego, wypracowanego procesu przegryzania się. Jakby te warzywa miały jakieś swoje sprawy do obgadania, <laughs> no bo wyobraź sobie, marchewka mogła się obrazić na groszek, prawda? Ziemniak mógłby nie przepadać za majonezem, bo na przykład woli ziemniak kielecki, a my tu dajemy winiary. A jajko? <laughs> Kto wie, może potrzebowało czasu, żeby w ogóle się tam znaleźć. No i to, co widzisz jako chaotyczną mieszankę warzyw, w rzeczywistości przechodzi skomplikowany proces dogadywania się. I tak sobie pomyślałem, że ta sałatka jarzynowa to trochę jak życie. Na początku wszystko wydaje się takie niespójne, wręcz błędne, bez smaku, nijakie. I każdy składnik ma jakieś swoje ale, ale my w różnych sytuacjach, tak nowe miejsce, nowa praca, nowi ludzie, to my wszędzie mamy właśnie jakieś ale. I czujemy, że coś jest nie tak, że nie wszystko się zgadza, a potem przychodzi ten moment przegryzania się. Czas robi swoje, składniki, jak i ludzie muszą się siebie nawzajem nauczyć, przyzwyczajają się, docierają i nagle bez większej rewolucji okazuje się, że jest lepiej, że jest smaczniej, że ten majonez to nie jest taki zły, że marchewka z groszkiem wcale nie muszą się kłócić, a ziemniak w końcu znalazł swoje miejsce. Tak właśnie wygląda przegryzanie się. Poczekaj, niech się przegryzie, prawda? No to często się tak mówi. Jakby te warzywa w magicznym tym procesie nagle miały stać się lepsze. No i co jest dziwne, że faktycznie tak się dzieje, że życie i <laughs> majonez robią swoje. To przegryzanie się ma w sobie coś więcej niż tylko smak. To taka właśnie metafora życia. Nie wszystko przecież od razu smakuje i nie każdy dzień jest od razu idealnie przyprawiony i nie będzie smakował jak przyprawa kebab <laughs> gyros, bo czasami trzeba, żeby te różne rzeczy, przeżycia, emocje czy decyzje właśnie trochę się przegryzły, zanim nabiorą znowu tego sensu i zaczną smakować przyprawą kebab gyros. Jak te sytuacje z życia, które z początku wydają się nie do zniesienia, ale z czasem, no może nie stają się pyszne, ale na pewno łatwiejsze do przełknięcia. I teraz pytanie, po co my tak się cieszymy, że coś się przegryzło? Myślę, że to dlatego, że w tym całym pośpiechu życia lubimy mieć przynajmniej jedno miejsce, gdzie czas nie przyspiesza. Sałatka przegryza się swoim tempem, bigos zresztą też. Bez względu na to, jak to miałoby być bez sensu i jak szybko zmieniają się nasze zegarki i technologie, taki proces magiczny istnieje. I to jest taka lekcja cierpliwości. Od jedzenia dla nas, wiecznie zabieganych, zawsze na coś czekających i wiecznie na coś narzekających.
A co, jeśli my jesteśmy jak sałatka? No nawet się mówi, jesteś tym, co jesz. Może wszyscy potrzebujemy właśnie przegryzienia się. Może ten czas, który czasem wydaje się nam zmarnowany, w oczekiwaniu, w próżni, w irytacji, tym wszystkim, jest tak naprawdę najlepszym kucharzem naszego życia, najlepszą przyprawą. Więc co mogę wam życzyć? Smacznego życia.
A nakręcał się i irytował autor podcastu, Kamil Wojtczak. Dodaj podcast do ulubionych, ustaw przypomnienie, aby nie przegapić nowego odcinka. Dzięki.